Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tu Paula z kanału Trening Fitness. Zapraszam Was dzisiaj na trening ekspresowy całego ciała. Jest to kompletny trening, czyli zawiera krótką rozgrzewkę i również rozciąganie. Nie będziemy dzisiaj używali żadnych akcesoriów fitness. Jedyne, co potrzebujecie, to kawałek maty, koc lub po prostu dywan, coś, na czym możecie się położyć. Jeśli jesteście już gotowi, to zapraszam serdecznie. Zaczniemy od rozgrzewki. Ustawiamy szeroko stopy, pięty do środka, palce na zewnątrz, przenieś dłonie na uda, opuść biodra do półprzysiadu i wróć. Wdech nosem i wydech ustami. Super. I dołączymy teraz ramiona. Przenieś ramiona do przodu i szeroko do boku. Otwórz klatkę piersiową. Wdech i wydech. Super. Szeroko ramiona, ściągnij łopatki, napnij grzbiet. Kolana pracują szeroko do boku. Rozgrzewamy całe ciało. Teraz wyciągamy ramiona po skosie. Jedno ramię do góry, drugie przed kolano. I popatrz za dłonią w górę. Super. Nie śpiesz się mocno, rozciągnij ramiona. Sięgaj wysoko. I powtórzymy jeszcze dwa razy. Ostatni raz. Super. Dłonie na biodra. Przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę, wypychając biodra daleko do tyłu, za siebie. Proste plecy, napięty brzuch, ściągnięte łopatki. Super. Teraz złożymy dłonie przed klatką piersiową i dołączymy skręt. Sięgamy do boku. Napięty brzuch, wciągnięty pępek. I dołącz teraz ramiona szeroko. I jeszcze 4, 3, 2. Ostatni raz. Pięknie. Dłonie na uda, z wydechem kręg po kręgu unieś dół do góry na końcu barki, głowa i zacznij marsz. Wyciągnij ramiona do góry, długi wdech. Opuść wydech. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. I z marszu przejdziemy do truchtu. Delikatnie na mocno napiętym brzuchu. Miękko opadamy w dół. Pracują ramiona. Wdech, wdech. I dołączymy ramiona do przodu. Chcemy szybko rozgrzać całe ciało. I 4, 3, 2. Przenieś ramiona do tyłu.
Super, jeszcze. I jeszcze 4, 3, 2. Uważaj, pięta, pośladek. Przenosimy piętę, przyciągamy do pośladka. Jeszcze, jeszcze. Wydech, wdech. Dawaj, dawaj. Zamienimy na nogę prostą do boku. Mam nadzieję, że już powoli robi Wam się ciepło. Wydech, wdech. Równy oddech cały czas. I wróć do truchtu. Unieś teraz kolano troszeczkę wyżej. Dłonie na biodra i pajac. Szeroko razem. Szeroko razem jeszcze. Dołącz ramiona. Przed nami ostatnie powtórzenia. Jeszcze dwa. I zostaw stopy szeroko. Super. Pięty skieruj do środka, palce na zewnątrz. Przed nami pierwsze ćwiczenie. Łączymy nadgarstki. Palce szeroko, ramiona ugięte. Opuszczamy biodra w dół do sumo squat. Ramiona unosimy wysoko nad głowę i wróć wdech. Jedziemy razem. Nadgarstki muszą być cały czas mocno złączone. Proste plecy i nisko biodra. Wyciągaj ramiona wysoko w górę, nad głowę. Wyobraź sobie, że z dłoni robisz koszyk, trzymasz winogrona, nie możesz ich upuścić. Czyli nadgarstki są cały czas blisko. Jeszcze dwa. Ostatni raz. Pięknie, rozluźnij. Przed nami kolejne ćwiczenie. Przenosimy nogę do przodu, robimy lunge, przód. Wróć, noga do boku. Tak jest. I po skosie do tyłu za siebie. I powtarzamy cały czas tylko prawą nogą. Duży krok. Super. I do tyłu. Schodzimy naprawdę nisko. Duży krok. Wypchnij biodra. Super. Równy oddech. Dawaj troszeczkę niżej.
Jeszcze, jeszcze. Ostatni raz. Ok, super. Tylko bieg w miejscu. Za chwileczkę powtórzymy to samo na drugą nogę. Lunge do przodu, do boku i do tyłu, po skosie za siebie. Gotowi? Lewa noga. Bok, po skosie. Super. I zejdź nisko. I bok. Po skosie. Super. Duży, obszerny krok. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze, jeszcze. Dawaj do końca. Ostatni. Pięknie, rozluźnij. Przed nami kolejne ćwiczenie. Przysiad do wypadu w przód. Ustawiamy stopy na szerokość bioder, ramiona do góry. Zrób przysiad. Przejdź do podporu, nogi ugięte. Wróć na pełną stopę i wróć do góry. Jedziemy razem. I w górę. Trzymasz proste plecy, mocny brzuch. Nie opuszczaj kolan na podłogę. Zatrzymujesz się kilka centymetrów nad podłogą, a brzuch jest mocno napięty. Wracasz zawsze do przysiadu na pełnej stopie. Dawaj jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Ostatnie. Okej, rozluźnij, brawo. Pierwsze 4 ćwiczenia za nami. Przechodzimy teraz do kolejnej serii. Przed nami wypad w tył i wykop do przodu od drugiej nogi. Zacznijmy prawą nogą w tył. Duży krok do tyłu. Dołącz. Lewa noga kopie. Ok? Postaramy się zrobić to dynamicznie. Jedziemy razem. Do tyłu. Tył, wykop. Przyspiesz. A jeśli możesz, dołącz przeskok. Mocniej popracuje brzuch. Popracuje również nasze serduszko. Dawaj. Wdech. Trzymaj swoje tempo. 15 sekund.
Ostatni raz. Pięknie, rozluźnij, brawo. I za chwileczkę to samo. Druga strona. Jak się trzymacie? Teraz lewa noga robi wykrok do tyłu. Dotykasz dłonią do podłogi. Dołącz, wykop. Jedziemy razem. I góra. Jeśli to dla ciebie za dużo, pamiętaj, możesz zostać przy wypadzie i wykop. Dawaj jeszcze. Wdech, wydech. Tak jest. 15 sekund. Ostatnie. Ostatni raz. Brawo. Pięknie, rozluźnij. Przed nami kolejne dwa ćwiczenia. Tym razem wykop nogi do przodu. Łączymy dłonie i następnie noga do tyłu. Prostujesz nogę, napinasz pośladek. Jedziemy. Przód i tył. Trzymaj równowagę. Przód, napięty brzuch i tył. Uspokój oddech po dynamicznym ćwiczeniu. Wdech nosem, wydech ustami. Super. 15 sekund. Ostatni raz. Rozluźnij, brawo. Za chwileczkę druga noga. Przygotuj się. Wszyscy gotowi? Kolano do góry. Dłonie złączone, lecimy. Przód. Tak jest. I tył. Prosta. Do przodu. Do tyłu. Walczymy z równowagą. O to chodzi w tym ćwiczeniu. Nie przejmuj się, jeśli na początku ci nie wychodzi. Walczymy do końca. Brawo, 15 sekund.
Ostatni raz. Super, pięknie, brawo. Bierzemy teraz coś do leżenia i przechodzimy do kolejnych ćwiczeń. Przechodzimy do klęku podpartego, kolana na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków, stopy zadarte. Unieś biodra do góry, wyprostuj nogi, plecy, wróć i unieś przeciwne ramię do nogi. Góra, dół i teraz zmiana. Proste plecy, mocny brzuch, podciągamy pępek. Tak jest. Duży zakres ruchu. Nie musisz się tutaj spieszyć, ale pamiętaj, żeby powtórzenia były dokładne. Chcemy zaangażować jak największą ilość mięśni do pracy. Ok, rozluźnij. Teraz unieś biodra do góry. Nogi zostają proste w kolanach. Wspinamy się na palce i będziemy celowali teraz głową dokładnie między dłonie, uginając tylko ramiona. Popracuję mocno grzbiet, barki. Wdech na dole, wydech do góry. Wyciągaj wysoko pośladki do sufitu. Postaraj się, żeby nogi były proste. Biodra jak najwyżej w górze. Wdech na dole, wydech do góry. I wydech. Zostało nam 15 sekund. Dajemy z siebie wszystko. I powtórz ostatni raz. Pięknie, super. Przejdziemy teraz do podporu na przedramionach i będziemy pracowali tylko jedną nogą. Unosimy nogę ugiętą do boku, do tyłu i prostą dwa razy. I jedziemy. Bok, tył i prosta dwa razy. Do boku, do tyłu. Starasz się unieść nogę wysoko, tak żeby wyraźnie poczuć, jak napina się pośladek. Bok, tył i prosta dwa razy. Super. Dawaj jeszcze. I dwa razy. Nie podrzucaj nogi. Wysoko unosimy do góry na napiętych mięśniach. Ostatni raz. Ok, super. Pośladki do tyłu napięte i za chwileczkę to samo. Oczywiście od drugiej nogi. Wdech, wydech. Ok, wracamy do pozycji. Przygotuj drugą nogę i jedziemy. Zaczynamy do boku. Bok, tył i dwa razy noga prosta. Super. Bok, tył I dwa razy noga prosta. Jeszcze. Wysoko. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Jeszcze jak najwyżej. Mocno pięta do sufitu. Ostatnie powtórzenia przed nami. Super, rozluźnij. Przejdziemy teraz do leżenia tyłem na plecach. Przenosimy dłonie na kark, unosimy nogi do góry. Teraz będziemy unosili to po skosie, tak jakbyśmy chcieli dotknąć łokciem do pięty. Wdech i wydech, zmiana. Jedziemy. Wydech ustami, wdech nosem. Duży skręt. Wyraźnie do boku. Wydech ustami, wdech nosem. Dawaj jeszcze. Ostatnie powtórzenia. Ok, super, świetnie. Teraz zostaw nogi w górze, ale postaraj się je wyprostować w kolanach i wyciągnij również ramiona do góry. Odcinek lędźwiowy kręgosłupa mocno wklej do maty i opuszczamy teraz przeciwną nogę i ramię. Nie musisz nisko opuszczać nogi, ale postaraj się nie odrywać odcinka lędźwiowego. W ten sposób pracują mięśnie brzucha. Czyli nie możemy robić tutaj żadnego łuku do góry. Jeśli czujesz, że nie jesteś w stanie opuszczać nogi, nie odrywając pleców, możesz delikatnie ugiąć nogi. Będzie lepiej, łatwiej. Jeszcze. Zostań do końca. Powtórz ostatni raz. Ok, świetnie. Teraz ramiona wzdłuż ciała. Nogi są ugięte w kolanach, stopy kolana na szerokość bioder. Unieś biodra do góry do pełnego wyprostu w biodrze, mocno napięte pośladki i na przemian unosimy kolano do góry, nie opuszczając bioder. Biodra są cały czas wysoko w górze. Tak jest.
Wydech ustami, wdech nosem. Ostatnie powtórzenia. Powtórz ostatni raz. Ok, super, brawo. Teraz podpieramy się na dłoniach z tyłu, nogi ugięte w kolanach przed nami. I teraz ostatnie ćwiczenie. Unosimy biodra do góry, napięty brzuch, napięty grzbiet, ściągnięte łopatki i dotykamy przeciwną dłonią do stopy. Unieś nogę do góry. Nie garbimy się, proste plecy. Super, jeszcze. Wdech, wydech, wydech. Ostatnie powtórzenia. 8, 7, 4, 3, 2. Pięknie, super, brawo. Wróć do leżenia tyłem, zrobimy jeszcze króciutkie rozciąganie. Przenieś teraz prawą stopę na lewe kolano, dłonie tylko pod lewe udo i przyciągnij jak najbliżej do siebie. Obie nogi. Ok, i powolutku rozluźnij. Pamiętaj, że jeśli masz ochotę na dłuższe rozciąganie, możesz zawsze zrobić któryś z moich stretchingów. Serdecznie zachęcam. Ok, super. Teraz wyprostuj obie nogi w kolanach, chwyć za łydki, kostki lub jeśli możesz za palce stóp. Nogi są proste w kolanach, łopatki ściągnięte. I powolutku ugnij nogi, napnij brzuch. Kręg po kręgu przejdź do siadu. Usiądź przodem do mnie. Siadamy skrzyżnie, dłonie zaplatamy za biodrami. Wyciągnij ramiona daleko do tyłu i pochyl klatkę piersiową do przodu. Pociągnij ramiona w górę.
Powolutku wróć. Super, zapleć dłonie przed sobą. Wypchnij ramiona do przodu, mocno zaokrąglij plecy, schowaj głowę. Wróć, szeroko ramiona wdech, z wydechem robimy skłon na prawą stronę. Otwórz klatkę piersiową, popatrz do góry. Wdech i z wydechem zmień stronę. Wdech, z wydechem powolutku rozluźnij. Rozluźnij ramiona i barki. Bardzo dziękuję Ci za wspólny trening. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij o zostawieniu kciuka do góry. Jest to dla mnie informacja, że Wam się podoba i że chcecie więcej. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco z nowymi treningami. Dziękuję Wam, pozdrawiam i do zobaczenia na następnym treningu. Cześć!